Dzień dobry, witam was w następnym odcinku z Powrót do przeszłości, czyli pożegnanie z dzieciństwem. Dzisiaj sobie zagramy w Endgame. Jest to bardzo stara gra. No, tak naprawdę jedna z takich pierwszych, takich, no, co jest nawet wczytywanie, albo to jest zrobione specjalnie, albo to jest po prostu wczytywanie jeszcze na ekranie, co wszystko widać tak naprawdę. Jak się wczytuje gra, jest o tutaj w lewym górnym rogu. Ja w tą grę jako tako nie grałem. Znaczy się nie... I prawdopodobnie dużo osób też nie grało z was. Jeśli już to tacy dopiero najstarsi i tak dalej. To są dopiero, dosłownie początki komputera chyba. Jeśli dobrze mi się kojarzy. Coś tam czytałem o tej grze. Dobra. Koniec pitolenia i zaczynamy. Od pierwszego poziomu. Dobra, spac i gramy. Ja sobie już pierwszy poziom wcześniej obczaiłem, więc wiem, jak go przejść. To jest... Tutaj chodzi o to, żeby zebrać wszystkie goldy. W sumie nie wiem, czy wszystkie, ale ja sobie zbiorę. I przejść do mety. W każdym... O mać. Ej, to jest smutne. <laughs> Ja sobie gram w grę. To shiftem tu trzeba klikać, no nie? Puck. Ja się tu boję, że mi znowu wyskoczy klawisze stałe. No żeż ja cię gwiżdżę. To jest straszne. Tak się nie robi. O i tak w ogóle, to jest ostatni odcinek z serii. Jedni będą płakać, jedni się cieszyć. Zdecydowanie większość się cieszyć, bo wiem, że nie lubicie tej serii, ale... A ja lubię. Dobra. Fuck. No żeż kurde! <laughs> To jest największy... Co ja może kliknę tak, co się stanie, jak na następnych klawiszach stałych kliknę tak. To jest największy wróg tej gry. Klawisze stałe.
Albo będę... Fuck! Ej, co przecież? Przepraszam bardzo. Nie klikałem tylko jednego guzika. Wytyfy. Kurde, za pierwszy raz jak to przechodziłem, mi się to udało przejść. W sensie to już poza nagraniem. Jest. Teraz tylko nie zginąć. W końcu. No tutaj sobie zrobię to. Bo na górze mam czas i po prostu zdobywając te punkciki czas mi się dodaje. Na pewno nie przejdę, od razu mówię, wszystkich gier, bo tutaj w sensie poziomów, tutaj poziomów jest ponad 100. A ja nad pierwszym spędziłem już 5 minut. Więc no. Ale gra jak na te czasy, które powstawały, nawet no. Spoko. Dobra. Lecimy. Tu. Dobra, końcówka. Bo żeby przejść, bo meta jest to, ale zawsze muszę jeszcze odblokować metę. Czyli o tym takim, co tu jest.
I live inside my own world of make
Dobra. Ale jest. <clears throat> Udało się.
kids
Pierwszy poziom po 5 minutach się udało.
cradles, profanities.
Dobra, zdobywamy czas.
Through hurting ink and bleach.
A, czekaj, muszę kliknąć spację.
Cross
A, bo tam to był level 0? O Boże.
the weep. I love everything.
Was chyba coś boli.
Fire spreading around my room.
Czy tu są dwa mety? Dwie mety w grze.
The world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
To się chyba otworzy dopiero jak tam to wezmę. Kurde, byłem już. Puck. Jestem.
Najpierw sobie to wezmę. Te poziomy wydają się łatwiejsze.
Why can't you just let me eat my weight in glee?
Lipka.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities.
Jest. Raz drugi.
Some days I feel skinnier than
A to jest chyba do wyboru, czy nie? Nie wiem.
Sometimes I can't tell if my
Czekaj, w sumie to może być łatwiejsze, bo im dłużej trzymam shift, to tym szybciej, tym dalej skaczę. Więc to nie musi być aż takie trudne.
all around my room.
Dobra, pierdzielę.
It's hard,
A nie, ta meta jest zablokowana tutaj.
alright.
Czekaj, czy to chyba dopiero tam to otworzy. Ale to chyba mogę sobie wybrać metę, nie wiem. A zobaczę tutaj. A, mogę sobie wybrać metę. A, dobra. Lol. O nie. Mnie zabija.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell.
Dobra.
I wanna taste consumption,
Meta już jest.
to waste oxygen, feel the sing aloud.
Teraz sobie
Music till the
tylko zdobyć trochę czasu.
Just wanna be
Ja sobie jeszcze wezmę trochę czasku.
lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the 40 in my locket.
Dobra. Nice.
Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little
Zepchał mnie!
Might as well just ride around.
Ale hamuwa totalna. Dobra, robimy to jeszcze raz. To już było chamskie. Ej, tu już powinno... Dobra, tu widać, że ta gra jest dosłownie na początkach była robiona. Powinienem już być... Się złapać. Dobra, chodź tu. Panie Winda. Ja myślę, że sobie ten odcinek zrobić do 20 minut. Ostatni był krótszy, to teraz może być taki.
A w sumie ja już, jak mogę iść już do mety, to walić te punkty. A czekaj, start. Dobra, czy lecę tu? Ale tam się odblokowało. Czekaj, tylko w takim gdzieś powinno się zablokować. Dobra, mniejsze. Czekaj, zostaw mnie w spokoju. O nie, czekaj, to jest tak. Dobra. Dobra. Skocz! Dziękować. Czekaj, bo zaraz mi się czas skończy. Zauważyłem, że tutaj czas jest wspólny z różnymi poziomami. To jest złe. Jak gra jest mega ciężka. Ja tego nie przejdę. No. Od nowa? A chyba was coś. Ja idę do 10. poziomu teraz. Żeby nie powtarzać. O nie, ale się wyłożył biedaczek. Dobra, do góry. Tu. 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 Czyli trzeba to wziąć. Tutaj wziąłem sobie wszystkiego golda. I lecimy. O nie, ojoj, to się wydaje ciężkie. Ale za to jest tutaj dużo golda można zdobyć. Ojoj, ojoj, ojoj. Ale się wyłożyłem. Każdy skok tu jest coraz cięższy. Kurde, ten ostatni jest najcięższy.
Nie! Albo tak. Czyli to nie skaczę tutaj. Jest. Ja pierdzielę tamte punkty. Nice. Uff, ciężkie to było. Ojoj, czego to się wydaje takie ciężkie? A ja sobie pierdzielę w punkty. Kurde, jest, muszę stąd zacząć. Kurde, ja muszę tak wszystko przejść. Nie! Serio, ja się o to zabiłem? To się da? O Boże. Ja pierdzielę tutaj w punkty, byleby to przejść. Jak skoczę, tak skoczę. Dobra. Twardy ląd. Jest! Dobra. Jak najdalej przejdę. Dobra, czyli tak nie mogę, okej. Muszę chyba na to skoczyć. Tak też nie mogę, dobra. Dobrze wiedzieć. Dobra, lecimy. Przeskoczyć to. To są akurat łatwe punkty. Czego ten poziom od 10 są łatwiejszy od tych pierwszych? Tak nie powinno być. Ojoj. Uj. A kysz! A? Dobra, jest. Czyli tu są potwory, które będą mnie zabijać. A, tutaj wystarczy mi wziąć te. Dobra, wróć się. O, przecież ty to się tu... To kurde, to kwadraty robi. Dobra, tego to się nie spodziewał.
A czekaj, bo tu się tak... Aha, okej. No niech to mnie minie. Dobra, niech to się tam skończy. W sensie skończy iść. Dobra. Dobra. Teraz się wracamy. O! Epizod 10 zrobiony. Dobra, nice. Teraz epizod 11. Czekaj, mi wystarczy wziąć... Dobra, to nie jest aż takie trudne. Trzeba uważać na te niebieskie gówno. To jest w sumie cała ciężkość tego poziomu. W sumie tak naprawdę jestem tu, stąd nie wyjdę, już jestem w 100% bezpieczny. O nie, bo jeszcze tutaj trzeba tak przejść. Dobra, nieważne. A tu sobie zdobędę, bo już jestem na wykończeniu. Czekaj. Aha, teraz na sam dół iść, o mój Boże. Dobra, wracaj się. Niech się minął. Bierz to i teraz znowu. Ciężkie to jest jak... Ojoj. Lipka. Nie zgin mi tu. Proszę. Grzecznie. Ma dużo punktów. Przyda się. Weź to. Sobie jeszcze tu wejdę. W sumie tak już to będzie ostatni poziom. Dobra. Out. Dobra, nice. Przejśnięte.
No Boże, to skomplikowanie wygląda. Umiem ludzi straszyć, dobra. Więc, tak już koniec, więc dziękuję wszystkim za oglądanie. O, już ostatni odcinek serii, nie będę was więcej tą serią męczył. Czekaj, dzisiaj jest co? Środa. Nie, live i tak już minął. Dzisiaj był we wtorek. Dobra. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Następnego. I cześć, cześć!